When you burn fire over something, why do you try to save a side hurting that makes you cry? When your father said it was over, you just denied. And how to choose will be better. You throw the dice. Now if you don't know, come with me. Oh, let the sun light the world. He won't need you. Let the sun light the world. He won't need you.
Kiedy się zaczynała szósta edycja, wszyscy mówili, czy to jest sens, że rynek jest przetrzebiony, że już wszystkich mamy. Okazało się, że przyszli do nas najzdolniejsi ludzie z wszystkich poprzednich edycji. Więc, yy, to znaczy, yy, najzdolniejsi ludzie, których w ogóle mieliśmy okazję słuchać. Czyli znaczy, że Polska jest bardzo muzykalnym narodem i że na każdym roku, w każdej piwnicy i, i w każdym domu kultury ćwiczą kolejne zespoły, które przyjdą do nas do siódmej edycji i my będziemy się nimi zachwycać.
Cała masa ludzi chce tutaj przyjść do takiego, tego typu programów, żeby przeżyć fajną przygodę, żeby się fajnie pobawić. My tu mamy naprawdę wyluzowaną, ciepłą, fajną ekipę.
Uważam, że wa- bardzo warto pokazywać się z własnym repertuarem. Jest taka szansa w Must Be The Music, dają nam dwie minuty e, e, czasu antenowego, żeby pokazać swoją własną twórczość. Trzeba to wykorzystać, więc przychodźcie i naprawdę e, em, pokazujcie, co macie, co potraficie.
Say you now? I'm gonna be who I wanna be.